To jest tym.
Zwolnij. Nie wiem, czy tu w prawo. Nie, i tak jak ten gościu.
Pupiki. Facet miał fa- fajny wózeczek transportowy. O kurde. Zawody jakieś dzisiaj?
To sucharek ja tylko kako. Możesz sobie stanąć koło tego Forda. No, będzie automat. Yy, wiesz co, musisz zaraz zobaczyć, czy są yy, w niektórych pomostach ponawiercali dziury. Trochę wąskie te pomosty, ale jak jest kawałek plaży, to daje radę. To musisz te rękawy obciąć. Pierwsze branie. Pokaż Jaśka. Mordę ma dużą. Mały Jaziu. No, chyba Jaź. Jest podobny do płotki, no bo to są jakoś pokrewnione, nie? Masz, ka masz gulasz do tej kaszy?
Mi się zawsze ten. No.
Ej, jakie masz robaki zacne. No, kupię. Ładnie wypasione. Ja idę, bo mi tam uciekają ryby.
Powiem ci, że tamte robaki już miały no, parę miesięcy ładne jest, bo
No to wyrosły na porządne, grube, zdrowe robaki.
no. A te są
Powiedz tam coś do tej swojej księżniczki. Może się odezwie. Daj jej całuska.
Znaczy ryby są.
Poczekaj, pazerna, chciała ci wyjeść. No, am. <laughs> No. Mhm. Tak brutalnie rybę potraktować. Musisz je, musisz je omemłać. Ryba numer dwa. Chcesz flamaster, żeby ją <laughs> opryskała cię? Opluła cię, co?
Nie pikaj. Dzisiaj zabrałem
Nie do siatki? Next one. Która to już dzisiaj? trzydziesta czwarta? Suw miarkę. Uważaj, bo ona się wkopuje w ziemię.
Za robakiem leci.
Myślałem, że ją chcesz rozdeptać.
Nie ma to tamto. Zmiana łowiska od razu. Ty, a gdzie masz matę karpiową? Znaczy okoniową? Coś z tym, bo kurczę. No, następne branie. Drugi okoń. Okoń w panierce. Już. Patrzę, bo jakbyś tak wpadł do wody, to będzie też jakaś tam atrakcja. Pokaż tego byka. Ty, no kawał ładnego okonia. No, ślicznie.
Ziemiarek chyba jest.
No jakiś tam ma, nie? A wyhaczył się sam.
No właśnie, muszę sprawdzić.
Sam wyhaczył?
Ostatnio mi tutaj i karaś po wyciągnięciu i leszczyk tam się wyhaczył.
No dwadzieścia.
Kilo. No to ładna sprawa, fajnie, ładna sprawa. Jak już spłynęły okonie, to za nimi przypłyną orki. Uważaj na palce. Ja liczę, że jakbym coś takiego robił, to ryba w sumie powinna wyskoczyć z wody, nie? I to złapać. Zobacz, jak daleko powiedz. Zobacz na moją wędkę.
A, no.
Przez szmatę go?
O, oczy mu muszę.
Chcesz go? No i, i lej wodą. Ręcznik na głowę i lej wodą. Wyciągniemy z niego wiadomości, gdzie tu są większe ryby.
Gadaj.
Daj wydawał wodę.
Gdzie tatuś?
Gdzie, gdzie dziadek?
Gdzie mamusia?
Gdzie dziadek? Jaki ładny.
No to już, to jeszcze chyba nie.
Tak, to jest, te, to jest tak zwany do zegarka.
<laughs> Tak.
Podać ci większą metrówkę?
A, czekaj.
<laughs> Przydeptaj go i słuchaj, będzie, będzie dłuższy.
Czekaj, nie ruszaj się. szesnaście. A.
Mm, metr szesnaście, no ładnie.
Zapisałem.
Papa rośnij. Bestia z bagiem. Kolejna bestia. No ale chłopie, możesz się czuć, jakbyś był nad Ebro. W Hiszpanii. Ebro, rzeka. Na sumy się tam jeździ. Do Hiszpanii. Tylko są trochę większe. Od ciebie nawet. Co masz? Suma? Maleństwo. Maleństwo. Chcesz matę? Matę chcesz?